Hey guys, witam Was w kolejnym redukcyjnym odcinku. Dzisiaj oczywiście będzie dużo pysznego jedzenia i zaczynamy od śniadania, od pieczonej bananowej owsianki. Dopracowałam już trochę przepis, bo ostatnio we vlogu to mi wyszła pieczona wodzianka, a nie pieczona owsianka, <laughs> więc dzisiaj zrobimy wersję z mniejszą ilością wody, która wyjdzie jak taki właśnie fajny, puchaty chlebek bananowy. I od razu robię porcję na 3 dni, ponieważ pieczona owsianka to jest świetna opcja właśnie jako meal prep. Wystarczy upiec większą ilość raz w tygodniu, podzielić spokojnie do pudełek i potem już się nie trzeba niczym martwić, dlatego polecam. Zaczynam od rozgniecenia dwóch dojrzałych bananów widelcem, tak na szybko. Następnie dodaję płatki owsiane, 300 g wody, proszek do pieczenia, cynamon, małą łyżeczkę soli oraz około 8-9 łyżeczek jakiegoś słodzidła. Czy to będzie cukier, ksylitol, erytrytol, to już jak tam lubicie. Do tego odżywkę białkową oraz mrożone borówki amerykańskie. Mieszam całość i na górze jeszcze układam jednego pokrojonego w plastry banana i daję sporo gorzkiego kakao dla podbicia smaku. Ukręcenie takiej owsianki zajmuje mi około 3 minuty. Następnie wstawiam ją do piekarnika na 40 minut na 190 stopni i gotowe. Owsianka ostygła i moim zdaniem właśnie taka trochę ostygnięta jest najlepsza. Miała być na 3 dni, ale zapomniałam jeszcze o tutaj jednym ważnym <laughs> czynniku.
W jednym ważnym menu.
I tym razem wyszła no dokładnie taka jak lubię, czyli jak chlebek bananowy. W pieczonej owsiance najfajniejsze jest to, że ona po prostu smakuje jakbym jadła ciasto na śniadanie. No i wspaniały jest też ten czas przygotowania. Tutaj nie trzeba nic blendować, miksować, po prostu parę razy zamieszać i gotowe. W ogóle patrzcie, jakie dostałam od Micha piękne kwiaty.
Easy.
Ale tak mocno pachną, że aż trochę się nie da oddychać tutaj. No ale dziękuję Ci, styl są piękne. Szanowanko.
Szanowaneczko.
W styczniu byliśmy teraz z Michałem na urlopie w Tajlandii, co oczywiście podkręciło naszą miłość do tajskiej kuchni, która już i tak już wcześniej była płomienna i gorąca, ale teraz jest jeszcze mocniejsza. Natomiast są tańsze sposoby na podróżowanie, no i tutaj właśnie z pomocą przychodzi nam Kamis z nową serią przypraw azjatyckich, w której znajduje się na przykład coś z kuchni koreańskiej, tu jest koreańskie barbecue, coś z kuchni indyjskiej, czyli butter chicken, japońskiej, czyli udon 7 smaków, no i oczywiście nasza dzisiejsza gwiazda, tajskie curry z kolendrą i pieprzem cayenne. Na tyle każdej z przypraw znajduje się kod QR, który zabiera nas do e-booka z darmowymi przepisami. Ja dzisiaj wybieram przepis na klasyczne tajskie curry, ale zrobię je w swojej wersji z tych warzyw, które akurat mam u siebie w lodówce, czyli biorę fasolkę szparagową, cebulę, brokuła, do tego jako źródło białka kurczaka, mleko kokosowe i kupiłam też świeżą bazylię. Na początku podsmażam cebulę i kurczaka razem przez około 2-3 minuty. Następnie zasypuję to 1/3 paczki tej przyprawy. Chcę, aby danie miało naprawdę mocny, nasycony, bogaty smak. Dodaję warzywa i po około 5 minutach na to wszystko wlewam mleczko kokosowe i zamiast soli dodaję 2 łyżki sosu rybnego. W Tajlandii właśnie podpatrzyłam ten trik, że oni nie używają soli, tylko do wszystkiego leci sos rybny. Po paru minutach daję połowę porcji do miski, do tego ryż, szczypiorek, chili, świeża bazylia i gotowe. Dosłownie w 20 minut. Tajska mieszanka przypraw ma na dole 3 papryczki ostrości i to jest fajne, że ona serio jest ostra, więc to nie jest żaden tam pic na wodę. Jeśli lubicie ostrzejsze jedzenie, to myślę, że będziecie zachwyceni. Oczywiście nie jest to aż tak ostre jak w Tajlandii. Powiedziałabym, że jest to bardziej ostrość dopasowana do naszych polskich kubków smakowych, ale jednak jest odczuwalna. Akurat w curry fajne jest też to, że mleczko kokosowe w takiej ilości bardzo łagodzi tę przyprawę. Więc jeśli wolicie łagodniejszy smak, to po prostu więcej mleczka i będzie super. No i właśnie dzięki tej przyprawie całość jest taka bardzo świeża, intensywna, bogata i aromatyczna.
Ja się dosłownie czuję, jakbym na chwilkę wróciła do Tajlandii, do 30 stopni. Jestem najedzona i szczęśliwa. Bardzo wręcz szczęśliwa, więc zabieram się dalej za montowanie filmu. Ale jeszcze zanim tutaj wsiąknę, to chciałam tylko wspomnieć jeszcze o tym, że dalej jestem na redukcji, tak jak Wam mówiłam w poprzednim odcinku. No i ta redukcja idzie mi tak, wiecie, raz lepiej, raz gorzej. Absolutnie nie jest to jakaś idealna, perfekcyjna redukcja, ale w tym wszystkim najbardziej pomaga mi to, że redukuję w widełkach, czyli codziennie mam inną liczbę kalorii zależnie od mojego poziomu głodu. Wyliczyłam sobie to tak, że od mojego utrzymania odejmuję między 10 a 20%. I w tym przedziale sobie jem zależnie od dnia. Jak jestem bardzo głodna, to jem tylko minus 10%. Jak jestem taka dosyć najedzona, to jem na przykład minus 20 albo minus 15. Czy tam cokolwiek pomiędzy i dzięki tej elastyczności jest ok. I nie mam takich, wiecie, tak, nie wkręca mi się takie biało-czarne myślenie, że no musi być codziennie tak samo identycznie, no bo wiecie, każdy dzień jest inny. A jeśli macie ochotę posłuchać coś więcej o mojej redukcji, jak to wszystko wyliczam, układam i na czym się skupiam, to zapraszam Was do poprzedniego odcinka, który dam na dole w opisie. Na kolację dzisiaj wracamy do klimatów azjatyckich. Teraz polecimy sajgonki. W Tajlandii na tych nocnych marketach też jedliśmy zarąbiste świeże sajgonki. I tam były sajgonki z różnymi ciekawymi sosami, no bo w Polsce, z tego co zauważyłam, w zasadzie we wszystkich restauracjach dostaję sajgonki z sosem orzechowym i on jest oczywiście pyszny. Ale jak na moje redukcyjne plany, taki sos w porządnej misce, w porządnej ilości, no to jest troszeczkę za dużo większość dni, dlatego z Tajlandii przywiozłam dwie inspiracje. Po pierwsze sos kolendrowo-limonkowy i taki fantastyczny sos, który jak się w ogóle okazuje jest sosem wietnamskim, ale też już w Tajlandii na marketach można go dostać i jest to w ogóle najlepszy redukcyjny sos. Po mojej przeróbce można ten sos zmieścić dosłownie w 40-50 kaloriach. Wielka ilość, pyszny smak i no tak, coś jeszcze chciałam powiedzieć w sumie, ale nie wiem, czasami po prostu słowo się zgubi. Trzeba je pożegnać, bye, bye, bye i zabierać się za jedzenie. Ej, w ogóle jest mi jakoś tak strasznie zimno dzisiaj wieczorem i właśnie sobie tutaj otworzyłam zmywarkę i grzeję się nad nią. O, wspaniałe uczucie. O, jeszcze z tej strony troszeczkę. <laughs> Jak miło.
W Tajlandii podłapałam jeden ciekawy trik odnośnie cebuli dymki czy też szczypiorku, ponieważ oni zazwyczaj dają właśnie szczypiorek do sajgonek, natomiast nie siekają go w takie drobne kawałki, tylko kroją na takie długie paski i po prostu wkładają jeden albo dwa paski o długości sajgonki do sajgonki. I to też jest taki ciekawe rozwiązanie, którego wcześniej nie widziałam. Dlatego teraz kroję szczypiorek na takie długie paski. Tada! Marzyło mi się też dorwać miętę do tych sajgonek, ale coś ostatnio u nas z miętą kiepsko. Tak samo z kolendrą. Więc po prostu będziemy sobie dokładać trochę bazylii, żeby właśnie podbić ten ziołowy smak. Cała magia takiej kolacji polega na tym, że tutaj nie trzeba umieć gotować, wystarczy tylko zamieszać, pokroić, poustawić na stole i gotowe. Przygotowałam tutaj dla nas miskę z letnią wodą i będziemy sobie każdy taki papier ryżowy maczać.
Maczać.
Krótko, z każdej strony i na talerz, żeby teraz już składać sajgonę. Pał, pał, pał. Nice. Sajgonki w Tajlandii zwijali na dwa sposoby. Robili sajgonki zamknięte i otwarte. Na początku pokażę Wam, jak zrobić sajgonkę zamkniętą. Więc na początku układam wszystkie moje składniki. Dobra, na początku robimy jeden zawijaniec i zakładamy wtedy brzegi do środka. Z obu stron. Zawijamy do końca, no i w sumie gotowe. Tada! I tutaj, kochani, jeszcze jest mój wietnamski sos.
To wyraźnie czuję smak tego sosu rybnego, że jest taki nie tylko, że słoność, tylko taki posmak ciekawy.
Myślę w ogóle, wiesz, że taki sos rybny to nie jest smak dla każdego. Nie każdy lubi też ten zapach, no ale ja akurat uwielbiam.
Oj, na pewno. Mm. Znaczy w sensie, bo ja bardzo często używam sosu rybnego, ale tylko tak, żeby dodał taki posmak w tle, nie? A tu tak wyraźnie to jakby jego baza po prostu, nie?
No i teraz pokazuję Wam drugi sposób zawijania. Ten sposób najczęściej spotykaliśmy właśnie na markecie w Tajlandii.
I on, jeśli jest odpowiednio zrobiony, to wygląda ślicznie. Ja niestety nie mam takich składników jak oni, ponieważ oni mieli inny typ sałaty. My mamy tutaj sałatę rzymską. Oni chyba tam używali taką, jak to się nazywa? Nie lodowa, tylko taka sałata maślana bardziej. Coś w tym klimacie. I ona tak pięknie wystawała z tych otwartych sajgonek. Ale dobra, w ramach ciekawostki robimy. Zaczynam od ułożenia składników. Następnie zawijam brzegi do środka z obu stron.
Okej.
O, i teraz dopiero chwytam i zawijam. Pa, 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 pa. No i mamy sajgonkę otwartą z obu stron. Na targu w Tajlandii je przekrajali i każda była takim właśnie małym, fajnym gryzem, pełnym smaku. Przy odpowiednim typie sałaty ten wystający brzeg jest taki super cute, śliczny. Trochę wygląda jak końcówka sushi.
No ten też jest ładny w sumie.
No właśnie, to też nie jest złe, nie?
Mhm.
Ale mogło być jeszcze ładniejsze.
Taki bardziej taki jeszcze może czapiżątek chyba, co?
Dziękuję Wam, guys, za oglądanie. Jak zwykle zapraszam Was do komentarzy, do opisu, bo tam macie dokładne rozpiski wszystkich dań, proporcji i w ogóle co i jak. No a my tymczasem idziemy już spać? Nie, nie idziemy spać. Co ja pierdolę? Ja tak czasem, kurde, gadam bez sensu. Nie idziemy spać, kurczę, ja chcę to wszystko jeszcze zjeść. No, będziemy jeść dalej. W każdym razie żegnamy się już. Bye!
Bye.
Spać idziemy.
Idziemy spać.